Dzień dobry. W wielu miejscach w Polsce zaczęły się już ferie. Teoretycznie czas beztroski, ale z własnego doświadczenia jako mama wiem, że dla nas, rodziców, jest to czasem wyzwanie wystania tego, tych momentów, kiedy w naszym odczuciu dziecko nic nie robi i marnuje czas. Wyzwanie w powstrzymaniu się od komentarzy typu zrób coś, przestań w końcu oglądać te głupie filmy, ileż można, najpierw obowiązki, potem przyjemności, ja tu pracuję, a ty się tylko lenisz i tak dalej, i tak dalej. I czasami niechcący możemy dać dziecku poczucie, że szanujemy je i kochamy tylko wtedy, kiedy robi coś pożytecznego i jest zajęte. Chcemy jak najlepiej, ale włączają się nam jakieś stare i automatyczne programy. Jak tego uniknąć? O tym w dzisiejszym odcinku. Po pierwsze, pamiętajmy, że ferie to jest urlop dla naszego dziecka, nie czas na nadrabianie zaległości ze szkoły czy jakichś domowych obowiązków. Uszanujmy to, że dziecko ma wtedy wolne. Wręcz spróbujmy zachęcać do tego, żeby pospało dłużej, odpuściło. Pamiętajmy o tym, że nawet takie niewychowawcze rzeczy najbardziej wychowują. Po drugie, powstrzymajmy się od wypełniania kalendarzy naszych dzieci kolejnymi atrakcjami. Czasem ferie czy wakacje, a nawet weekend stają się takim okresem, w którym odhaczamy kolejne wyjścia, warsztaty i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób też dajemy dziecku jakieś podświadome przekonanie, że czas pomiędzy tymi atrakcjami jest tylko czasem wyczekiwania i nie warto na niego zwracać uwagi. Celebrujmy takie proste, małe rytuały. Poranek, wieczór, przytulenie, popatrzenie przez okno. To są najcenniejsze chwile. I też z doświadczenia wiem, że najmilej wspominamy nieraz weekendy, tygodnie wakacyjne, feryjne bez planu. Po trzecie, pokażmy dziecku, że sami, same potrafimy wypoczywać i nie gonimy od zadania do zadania, a najlepiej odpoczywajmy wspólnie z dzieckiem. Tylko tyle. Udanych ferii na luzie.